Witam Was serdecznie w studiu szajbajkowym. Grupa Shimano sto pięć R siedem tysięcy sto i jej trzy cechy, które sprawiają, że jest to grupa absolutnie wyjątkowa. Bez żadnego clickbaitu i bez przesadzania. To jest grupa wyjątkowa. Przechodzimy od razu do tych trzech cech. Cecha pierwsza. Chociaż, ym, Shimano posiada trzy grupy dwunastorzędowe, czyli z kasetami, które posiadają dwanaście przełożeń. Shimano sto pięć jest jedyną, która posiada wersję mechaniczną. Nie mówimy tu o, o hamulcach, tylko o przerzutkach. Mechaniczną to znaczy bez baterii. Przerzutka tylna i przerzutka przednia są napędzane linkami. Co jest rozwiązaniem prostszym, zupełnie bezobsługowym. Raz ustawiasz i jeździ, jeżeli dobrze ustawisz. Nigdy nie zerwałem linki, to jest mit. No i nie wymaga apek, aktualizacji i baterii. To jest jedyna dwunastorzędowa grupa Shimano w wersji mechanicznej. Poza tym, ponieważ jest to grupa mechaniczna, to jej druga cecha jest bardzo tania w porównaniu do pozostałych wersji. I już Wam mówię, o co chodzi. Ta grupa tutaj, łącznie z łańcuchem, bez wkładu suportu, to co tutaj widzicie, kosztuje trzy i pół tysiąca złotych. Jeżeli chcecie tej samej grupy, czyli sto pięć, ale wersji D I dwa, niektórzy lubią bateryjki, bardzo proszę, dopłacacie jakieś dwa i pół tysiąca złotych i płacicie sześć tysięcy złotych za to samo, tylko przerzutki napędzane czy regulowane nie za pomocą linek, tylko za pomocą silniczków i baterii. sześć tysięcy złotych. No i grupa wyżej, czyli Ultegra, która, jak już teraz wiecie, nie posiada wersji mechanicznej, podobnie jak Dura-Ace. Ultegra kosztuje dziewięć tysięcy złotych, czyli to, co ja będę montował w moim rowerze, trzy i pół tysiąca złotych, wersja tego samego elektroniczna sześć tysięcy złotych i chcecie przeskoczyć grupę wyżej, czyli te same niemalże systemy, cena dziewięć tysięcy złotych. Jeżeli kupicie sobie sto piątkę mechaniczną, to zamiast na przykład Ultegry D I dwa, e, która jest bardzo popularną grupą, to macie od razu za darmo bardzo dobre koła. Więc moim zdaniem świetna sprawa. To, że jest to grupa mechaniczna, to, że jest to grupa bardzo tania i cecha trzecia, to, że posiada większość systemów, które posiadają grupy wyższe, czyli Ultegra, a nawet Dura Ace. Teraz pokażę Wam z bliska te komponenty i wyjaśnię, o co chodzi. Oczywiście zaraz wspomnę o tym, czego ta grupa nie posiada w porównaniu do grup wyższych, ale co najważniejsze, czego potrzebujecie od zaawansowanej grupy? Ja sto pięć nie nazywam już entry level, czyli dla początkujących, y, szosowców, tylko ja tę grupę nazywam grupą zaawansowaną. Od zaawansowanej grupy, oprócz tego, żeby bardzo dobrze działała, voila, na pewno ta grupa dobrze będzie działała, potrzebujecie, żeby był to nowoczesny rower, prześwitów na szerokie opony. Ja w moim rowerze zakładam trzydziestki dwójki i ponieważ mamy tutaj Już hamulce hydrauliczne, rozwiązuje nam się problem, czy szeroka opona zmieści nam się w szczękach hamulcowych. Oczywiście te ostatnie generacje szczękowych hamulców miały większe prześwity. Tutaj tego problemu w ogóle nie ma, czyli w ogóle się nie zastanawiacie, czy grupa będzie kompatybilna z szerokimi oponami. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, potrzebujecie mocnych, dobrych, wydajnych hamulców. I montuję znajomym różne grupy sremowskie. Nic nie jest tak mocne jak hamulce sto pięć. Oczywiście moje absolutnie ulubione hamulce w rowerze, no nazwijmy to szosowo-gravelowym, to są G R X-y, ale sto pięć będzie miała, jeżeli nie taką samą, bardzo podobną siłę hamowania do wyższych grup Ultegry czy Dura-Ace'a. Nie przesadzam tutaj. To są bardzo dobre hamulce, więc sto pięć mechaniczna za trzy i pół koła tę cechę będzie posiadała. Macie szerokie opony, nowoczesny rower, macie bardzo mocne hamulce, nie przejmujecie się, e, tym, czy gdzieś Wam się zagotują, czy albo czy obręcze wytrzymają, bo to już są tarczówki. No i kolejna rzecz to oczywiście kwestia dwunastorzędowości. Teraz już są trzynastorzędowości pokazywane w nowoczesnych rowerach. Zacznijmy od tego, czy potrzebujecie dwunastu rzędów, czy to jest takie usprawnienie roweru. Nie, to jest po prostu jakaś nowość, która no, sprawia, że przyciąga nowych klientów i chcemy wymieniać rowery na nowsze. Grupy jedenastorzędowe były świetne, grupy dziesięciorzędowe były, nadal są świetne, no ale ta jest dwunastorzędowa. I dlaczego jest to zaleta? Zaletą dla mnie nie jest dodatkowa jedna koronka, mówiąc potocznie, tylko to, że jeżeli będę chciał, bardziej myślę o Was, bo ja nie będę żadnych upgrade'ów robił w tym rowerze, ale jeżeli komuś przyjdzie do głowy, żeby sobie wymienić sto piątkę mechaniczną na D I dwa, to macie już platformę, która będzie z tym, e, kompatybilna. Jeżeli Wam przyjdzie do głowy wymienić sobie, ok, zostajecie przy mechanicznej sto piątce, ale chcecie lżejszej kasety, bo zaraz powiem właśnie, jaka jest jednak różnica między tą grupą a wyższymi, to założycie sobie, e, wyższą, wyższy model, założycie sobie Ultegrę, założycie sobie Dura Ace'a, to jest ta sama kompatybilność z bębenkami H G L. Jeżeli Wam przyjdzie do głowy, że chcecie mieć lżejszą korbę, proszę bardzo, założycie sobie na przykład, zamontujecie Ultegrę, będzie kompatybilne, będzie wszystko działało. Czyli to, że mamy niską cenę, to, że mamy dwunastorzędowość, sprawia też, że jesteśmy kompatybilni z innym, po prostu z całym tym ekosystemem dwunastorzędowym.
Czego ta grupa nie będzie miała? No na przykład w porównaniu z Ultegrą i z Dura-Ace'em nie będzie miała systemu Hyperglide Plus, który oznacza, że będziecie mieli dodatkowe specjalne rampy zrzucające łańcuch w dół kasety. To już jest... Jeździłem na Dura-Ace'ie, bo może pamiętacie, że yy, <laughs> w ogóle co ciekawe, w piekle północy w Rewalu w tym roku startowałem na Meridzie Scultura na Dura-Ace D I dwa. Miałem startować na tym, ale rama nie doszła. Dopiero doszła tydzień temu, więc teraz dopiero montuję rower, który miałem mieć już w marcu. No i e, tamto przerzucanie jest bardzo dobre. Ja nie narzekam na przerzucanie w D I dwa. Ono jest świetne. Oprócz tego, że klamkomanetki mechaniczne są dużo lepsze w dwóch warunkach, kiedy jest zimno i macie rękawiczki, jesień, zima, czy tam chłodna wiosna, ranem, porankami jedziecie na trening. Druga rzecz, na mocnych wstrząsach to to, że możecie przerzucać wciskając całą klamkę, a nie szukając tutaj przycisków, jest dużo lepsze. Natomiast przerzucanie w D I dwa jest na bardzo wysokim poziomie. Tutaj macie system Hyperglide, w wyższych grupach będzie Hyperglide Plus. Poza tym różnice wagowe, które w ogóle nie sprawią, że będziecie wolniejsi na sto pięć, a szybsi na Ultegrze. Podaję przykład. Kaseta sto pięć ma wszystkie zęby wykonane ze stali, co jest olbrzymią zaletą, jeśli chodzi o jej trwałość, i jeden ten spider wykonany z aluminium. Kaseta Ultegry, czyli grupę, grupa w górę, będzie miała wszystkie zęby także wykonane ze stali, ale będzie posiadała dwa spidery. Nie wiem, czy to będą triplety. W każdym razie dwa spidery wykonane z aluminium, czyli cięcie wagi. Dodatkowo, jeżeli dobrze pamiętam, to ten lockring w Shimano, tutaj na pewno w sto pięć jest wykonany ze stali, a w Ultegrze, już na pewno w Dura-Ace'ie, będzie wykonany z aluminium. Różnica wagowa, uwaga, w y, kasecie jedenaście trzydzieści cztery między sto pięć a Ultegrą według tabeli Shimano wynosi szesnaście gramów. Nie wiem, czy, czy tam jest jakaś pomyłka, no bo, no bo jednak dwa spidery aluminiowe, no i chyba też nakrętka aluminiowa. To jest malutkie, więc tutaj dużo, dużo nie będzie oszczędności wagowych, ale tak jest. Poza tym w sto pięć mamy na przykład śruby mocujące stalowe, w wyższych grupach będą to śruby aluminiowe. sto pięć jest systemem Hollowtech dwa, mamy ośkę zintegrowaną z prawym ramieniem korby. Nie mamy tutaj systemu Hollow Glide, który używa jeszcze mniej materiału na pewno w tej dużej tarczy. Nie wiem też, czy jest jakaś różnica w ramieniu, natomiast tarcza Ultegry i Dura-Ace'a będzie lżejsza. I to są różnice, które moim zdaniem nie mają wręcz, wręcz sensu. Czy dla Tadeja Pogačara? Pewnie tak. Dla kogoś, kto jeździ bardzo zawodowo i jeździ wieloetapowe wyścigi, jak jakieś protury, no to przez wiele dni zaoszczędza ileś tam kalorii na tym, że wspina się, wciąga na górę mniejszą ilość gramów. Dla nas naprawdę, jeżeli jesteście nawet zaawansowani na wysokim poziomie w Polsce szosowcami, to mówię Wam, że na sto piątce będziecie osiągać bardzo podobne, jeżeli nie identyczne rezultaty. To wiem, że niektórym się nie spodoba, ale tak po prostu jest. Po prostu widziałem już za dużo kolarzy, którzy na sorze miażdżyli tych, którzy jechali na Dura-Ace'ie. Mi też zdarzało się na Deore za dużo ym, kolarzy, kolarzy, kolarzy górskich wyprzedzać jadących na X T R-ze, więc naprawdę aż takich różnic tutaj nie ma. Ta grupa jest prosta, jest łatwa w montażu, chociaż będę miał jeden, jedno wyzwanie, jeden challenge, to znaczy mamy zintegrowaną, ja mam zintegrowaną kierownicę i o ile przełożenie y, przewodów hydraulicznych przez kierownicze, samo przełożenie nie jest problemem, ale to, że one będą tutaj przełożone i mie-, będą miały mocne załamania dla hydrauliki nie ma znaczenia, czyli hamulce i tak będą tutaj działały bardzo, bardzo płynnie, to w przypadku przewodów mechanicznych będę musiał bardzo uważać, żeby one nie miały załamań, które sprawią, że po prostu będzie to gorzej chodziło. I tak, to jest prawda. W takiej sytuacji system elektroniczny będzie miał przewagę, ale to <laughs> tylko dlatego, że popsuliśmy sobie kokpity, że wszystko teraz idzie w środku ramy, po prostu ma więcej zakrętów. Czy wygląda fajniej? Wygląda fajnie, ale te krótkie pancerze, które gdzieś tutaj wystawały, nikomu nie przeszkadzały, dopóki nam marketing tego nie, nie podpowiedział, że tak jest. Więc owszem, tutaj będę, będę bardzo ostrożnie to wszystko montował, żebym czuł bardzo fajne klikanie pod, pod palcami tutaj na manetkach. I tyle. Niska cena, jest dwunastorzędowość, czyli kompatybilność w górę. I trzecia cecha, większość systemów, tych istotnych dla nas, siła hamowania, jakość przerzucania posiada, nie posiada H G, Hyperglide Plus, nie mamy tutaj um, Glide, e, jak, jak to się nazywa? No i widzicie, teraz mi, teraz mi to, teraz mi to umknęło w korbie, czyli po prostu cięższa korba i tyle. sto pięć, bardzo dobra grupa i już dzisiaj trafia na ten rower. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia.